Może chcesz napięciem krokowym dostać.
Tak, prawda? Proszę Państwa, proszę Państwa,
Jeszcze mniejsze kroki. To jest najlepsza, najlepsze zachowanie w trakcie burzy. My tu instruujemy Tomka. Najlepiej by było, gdybyś kucnął, nogi ze sobą.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie.
O właśnie, o właśnie.
Dokładnie tak.
Za chwilę ciąg dalszy. Wszystko o burzy dzisiaj z panami Grzegorzem Zawiślakiem, yy, Krzysztofem Piaseckim. Panowie to polscy łowcy burz.
Dzień dobry.
Słuchajcie, no nie bez powodu się spotykamy,
Dzień dobry.
sezon burzowy się zaczyna.
bo się sezon burzowy zaczyna.
Dokładnie. Najpiękniejszy okres dla łowców burz. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień są najbardziej burzowe miesiące w przeciągu całego roku. To jest taka największa frajda wtedy dla łowców i obserwatorów burz. Wyruszamy w teren na obserwacje, dokumentujemy, obserwujemy, podziwiamy piękno burz.
Ale burzy należy się bać.
A przynajmniej takie są obiegowe opinie.
Znaczy, znaczy nie należy. Ja powiem tak, na pewno powinniśmy, tak, na pewno po, powinniśmy nabyć podstawowe zasady bezpieczeństwa, jakie należy stosować podczas występowania burzy.
Jeśli wiemy, jak się zachować, co usiłowaliśmy tutaj pokazać.
Nabywajmy.
Na przykład zbliżają się prace polowe, tak, zbliża się sezon na wyjazdy w góry, nad morze, na jeziora, wszelkie akweny.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy w górach, istnieje możliwość rozwoju burz. Nie lekceważmy prognoz. Naprawdę, jeżeli jesteśmy w Tatrach i w tym miejscu dzisiaj ma przyjść burza po południu, nie wychodźmy w szczyty, w szczyty górskie. Pójdźmy gdzieś niżej, najlepiej w miasto. Do dolin lepiej też nie iść, bo na terenach górskich te burze lubią się szybciej rozwijać niż na innych obszarach Polski. Od dwudziestu do czterdziestu minut potrafi taka burza się rozwijać.
Grzesiek, ani w góry, ani w doliny. To co ja mam zrobić? No bez przesady, gdzieś muszę być.
A Zakopane piękne miasto, jest dużo do zwiedzania.
Rozumiem. Dobrze, to to mówi Grzesiek. A jeśli chodzi o Krzyśka, Krzysiek, czy mógłbyś udzielić kilku wskazówek co do tych dziwnych kroków, którymi się posłużyłem i dlaczego ja tak chodziłem?
Przede wszystkim, znaczy może chodzi o to, żeby napięcie pomiędzy naszymi nogami, nie należy się szybko przemieszczać, tak dokładnie, napięcie krokowe, żeby nie było, bo nawet jeśli piorun nie trafi bezpośrednio w nas, tylko gdzieś w pobliżu, to zabójcze może być dla nas właśnie to napięcie, które powstanie między naszymi nogami.
Tak zwane krokowe.
Więc należy się albo bardzo powoli przemieszczać, albo się przemieścić w miejsce, gdzie będziemy bezpieczni.
Bo chłopaki mówią...
Na przykład w górach
Mówiliśmy...
Albo po prostu skulić się, prawda?
jesteśmy w schronisku. Tak, tak, dokładnie.
Ale słuchajcie, do schroniska to chodzi promil z nas. Tu chodzi bardziej o sytuację na ulicy, na otwartej przestrzeni. Rozumiem, że te mniejsze kroki to jest sytuacja, w której zostaliśmy niechcący z Marzeną idąc na spacer na zewnątrz, a tutaj pioruny walą z lewej i z prawej. I ewentualnie, żeby nas nie trafiło, kroki muszą być po prostu mniejsze.
Mhm.
Bo wiemy, że nie można chować się pod drzewem. To w ogóle
Dokładnie.
Tak, tak.
zakazane, prawda? Więc zostajemy na takiej łące, kulimy się.
Tak.
Znaczy, łąka też nie jest generalnie dobrym rozwiązaniem. To jest jednak otwarta przestrzeń. Właśnie tak, jeżeli tam już jesteśmy, dokładnie.
Ale jeśli już tam jesteśmy, to właśnie należy się skulić i przeczekać tą burzę. Nawet jeśli jesteśmy narażeni na zmoknięcie, no to jest to jednak mniejsze ryzyko niż żebyśmy przemieszczali się szybko, szczególnie na łące będziemy najwyższym punktem.
Mhm.
No to wiadomo, jakie mogą być skutki.
Dobrze. Widzę, że się błyska, prawda? Jak przewidzieć to rozpoczęcie burzy?
Jak widać po samej obserwacji chmury burzowej. Nie bójmy się patrzeć w niebo, zwłaszcza w okresie wiosenno-letnim, właśnie kiedy te burze są najczęstsze. Jeżeli, my, jeżeli widzimy zbliżającą się chmurę burzową w naszym kierunku, jesteśmy na przykład na polu, prowadzimy prace polowe, udajmy się od razu do schronienia. Nie czekajmy.
Okej, ale podobno można obliczyć nawet odległość burzy, prawda, od nas.
Tak, ale są takie sytuacje, że wyładowania atmosferyczne potrafią być zainicjowane nawet kilkadziesiąt kilometrów od głównego rdzenia burzowego. Czyli na przykład dwadzieścia kilometrów od nas jest główna aktywność burzowa, występują opady i jest najwięcej wyładowań, ale są takie sytuacje, że nad, że nad nami już się chmurzy, zaczyna nawet kropić niewielki deszcz i potrafią uderzyć sporadyczne, ale jednak wyładowania atmosferyczne i one często bywają właśnie zabójce, zabójcze.
W zeszłym roku była taka sytuacja, jeszcze przerwę, w Warszawie.
Panowie, mam... No...
No właśnie już burza, pod koniec sierpnia to było, burza się już przetoczyła nad miastem, tam przesunęła się w stronę Wawra i wyładowanie wystąpiło już praktycznie przy bezchmurnym niebie. Z górnej części chmury burzowej za nią uderzyło. Bardzo dużo zdjęć było wtedy z Warszawy tego jednego pioruna.
No i to jest tak właśnie zwany grom z jasnego nieba.
Bardzo dobrze, że o tym mówicie. Mamy zresztą te zdjęcia, proszę Państwa, to jest dokładnie sytuacja, o której chłopaki wspominają. Idę sobie z parasolem przez miasto. Parasol ma taki stalowy czubek, nagle wielki deszcz i do tego burza z piorunami. Czy w mieście z mnóstwem wysokich zabudowań, słupów, wysokiego napięcia, to jest niebezpieczne mimo wszystko?
Jest niebezpieczne.
Że ten piorun może trafić mnie w ten czubek parasola?
Nie jest powiedziane, że pioruny na pewno wybierają najwię- największe obiekty w okolicy.
Mhm.
Może być mnóstwo drzew, budynków, a piorun mimo wszystko uderzy w ziemię, w trawę, tak w pole, w ulicę nawet.
Będzie po prostu szukać miejsca, gdzie jest największa różnica napięć, żeby je
Okej.
Dlatego lepiej przeczekać taką burzę w miejscu zadaszonym, bezpiecznym i jeszcze
rozładować, a nie koniecznie najwyższy punkt.
Mhm.
wyposażonym w instalację odgromową, piorunochron.
Okej. Udało mi się y, schować gdzieś pod dachem, y, albo jestem u siebie w domu, nie lubię burzy, boję się. Co powinnam zrobić, żeby nie stracić cennych przedmiotów? Pod tytułem komputer, prawda, pod tytułem jakieś sprzęty, które się dla mnie, które są dla mnie ważne.
Mm.
Koniecznie odłączyć wszystko od sieci, tak naprawdę, bo samo wyłączenie, samo wyłączenie nie
Nie jest to przesadna bość?
Nie.
wystarczy. Nie, wydaje mi się, że nie. Na pewno to nam pomoże uchronić w razie uderzenia gdzieś w okolicy, w słup na przykład,
Telewizor, lodówka, komputer. Najbardziej.
Mogę rozmawiać przez telefon, czy nie?
Komórkowy tak.
przez kablowy nie.
Wbrew temu, co wielo, wiele osób twierdzi, telefon komórkowy jest bezpieczny, natomiast znacznie groźniejszy jest telefon stacjonarny wyposażony w kabel. Gdyż w razie uderzenia wyładowania w pobliską sieć czy transformator, ładunek może dotrzeć do, po kablu do naszego odbiornika i nas wtedy oczywiście, że tak.
I słyszeliście o takich wypadkach? Wow.
Pojawiały się.
Natomiast, natomiast tak jak mówimy, e, przez telefon komórkowy można rozmawiać, tylko są takie przypadki właśnie, że osoba rozmawiała przez telefon, została rażona piorunem, bo przebywała pod drzewem.
Komórka jest mniej niebezpieczna.
I największym błędem tej osoby było właśnie przebywanie pod drzewem, czyli pod wyższym obiektem od niej.
Mhm. Panowie, burza z piorunami, okno otwarte. To jest dobry czy zły pomysł?
Nie, lepiej zamknąć.
Żeby zamknąć.
Tak samo w samochodzie. Wszystkie szyby zamknięte, drzwi pozamykane.
Mhm.
Ale jednocześnie sama, a samochód jest bardzo bezpiecznym miejscem z kolei, właśnie w czasie burzy.
I bardzo dobrze, że wspominacie o samochodzie. I to z kolei bym chciał podkreślić.
Ja tego nie czuję. Kiedyś jechałam w trakcie burzy i całą drogę byłam na telefonie.
<laughs> Z moją siostrą i mówiłam, błagam cię, nie opuszczaj mnie, bo ja zwariuję. Jechałam z jakimś samochodem powolutku, to była masakra. Chciałam porzucić samochód, ale no znikąd pomocy.
A samochód jest niczym klatka Faradaya, prawda?
Tak,
Tak.
Dokładnie.
tak.
Samochód w środku zamknięty chroni przed piorunami. To trzeba
Tylko też,
Jak jesteśmy na jakimś wyjeździe pod miastem na przykład na weekend wyskoczymy, na przykład grilla zrobić czy ognisko, no i się okazuje, że burza nadchodzi.
mocno powiedzieć, głośno powiedzieć. Hmm?
No to warto właśnie się schować do samochodu, bo nie mamy w pobliżu budynków, prawda, żadnych, żeby się schować.
tylko też musimy, musimy uważać właśnie też na wysokie obiekty jak drzewa, gdyż w razie silnych porywów wiatru przejeżdżamy samochodem, to te drzewa mogą zostać przewrócone na samochód.
Samochód i samolot, dwa bezpieczne miejsca.
No właśnie, są jedne z częstszych przypadków.
Okej, ale w samochodzie mogę rozmawiać przez telefon, mogę słuchać radia, jestem
Tak.
Tak, tak, tak.
bezpieczna.
Tak, tylko wszystkie szyby drzwi pozamykane muszą być.
Samolot. To wiadomo, no bo jak jest burza, nikt nie wietrzy sobie <laughs> samochodu.
A różnie bywa.
<laughs> No to prawda. Człowiek jest istotą bardzo kreatywną.
No właśnie.
Samolot to jest kolejny pojazd, w którym
No właśnie tak, tak.
To na tej samej
Wspominaliśmy.
dziwnie jest w trakcie burzy.
zasadzie działa, tak samo.
Mm.
Tylko samolot jest z kolei właśnie narażony na e, silne ruchy zstępujące powietrza, czyli te e, pionowe prądy, tak, dokładnie turbulencje i właśnie często samoloty omijają burzę, ponieważ, zwłaszcza w trakcie lądowania czy startowania, to jest, to jest zabronione.
Turbulencje. Aha.
Były takie przypadki właśnie samolot w Los Angeles kilkadziesiąt lat temu podchodził do lądowania i w, tym, i w, tym, w tej chwili został przyduszony do ziemi przez gwałtowny prąd spadający, czyli ten silny wiatr, który schodzi z chmury burzowej w kierunku ziemi.
No tak.
No ja całkiem niedawno miałam przygodę, że miałam wylądować w Nowym Jorku, ale z powodu strasznej burzy, naprawdę straszliwej, w Bostonie, w Bostonie, w Bostonie wylądowałam.
Wylądowałem w Rzeszowie.
<laughs> No, tak było, tak było.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Mhm.
Słuchajcie, jak burza przeszliście przez nasze studio, ale bardzo dobrze, bo cenne informacje, informacje przynosicie. Ja będę pamiętał o tym, że w samochodzie bezpiecznie, że nie ma co chodzić w czasie burzy z parasolem, bo kto wie, co tam się może zdarzyć.
Uni-
Plus telefon stacjonarny jest groźniejszy w czasie burzy
tak. Unikamy gór, morza, plaży,
I jeszcze raz
niż komórka.
otwartych przestrzeni.
przypominamy, że naprawdę,
No woda wiadomo, woda wiadomo, bo przewodzi prąd.
I obserwujemy niebo. Obserwujemy, to jest bardzo ważne.
naprawdę pilnować się prognoz i nie lekceważyć ich, chociaż często pozornie może nic się nie wydarzyć, no to w górach to mogą być
Tak, dokładnie. Pozory lubią mylić.
Polscy łowcy
dosłownie minuty.
Łowcy burz i to mówią ci, którzy łowią burze.
burz, tak. Dziękujemy bardzo.
No ale wy wiecie wszystko o bezpieczeństwie.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy pięknie. I co?
No, no i co? Powiem Państwu, że w, w innej telewizji Państwo tego nie znajdą. Jak to jest? Jest ja jestem kawał Jurka, co mu schodzi z kurka?
Ja tego nie powtarzam już, obiecałam to sobie. Jurku, ja wolałam do ciebie mówić pączuś. Ziemniaczku jakoś mi nie przechodzi przez głowę, choć młode ziemniaczki są po prostu pyszne.
Ziemniak. No, tak jest.